Przepraszam, czy ma pan mózg?
Yy, mam i to nawet elektronowy.
Tak mniej więcej mógłby wyglądać storyboard reklamy tego dziwoląga, gdybym robił ją gdzieś w latach osiemdziesiątych, oczywiście zakładając, że miałbym wtedy odpowiednie warunki. Jednakże data zapisana na pudełku wskazuje bardziej na erę zmierzchu komputerów ośmio, a nawet już szesnastobitowych niż na wytwory myśli technicznej rodem z lat sześćdziesiątych, jeśli nie starszych, więc mogę z czystym sumieniem powiedzieć, że na mój stół trafiła rasowa retrokonstrukcja maszyny dydaktycznej nazywanej zwyczajowo mózg elektronowy, który młodego sumiennego użytkownika mógł nauczyć kilku ciekawych rzeczy, a tego uważającego się za sprytniejszego układu połączeń gniazd, by bez zbędnego wysilania szarych komórek bezbłędnie wskazywać prawidłową odpowiedź, niezależnie jak wymyślną planszę z pytaniami położy rodzic. Idea tej konstrukcji raczej nie zaskoczy nikogo z Was, bo wtyczki bananowe podpięte szeregowo do baterii i lampki robią za tester ciągłości obwodu, który można zamknąć zarówno stykając z sobą wspomniane wtyki, jak i wkładając je w odpowiednie gniazda kartonowej konstrukcji. Oczywiście pokazana tu zabawka tego już nie robi, prawdopodobnie ze starości, więc moim zadaniem będzie przywrócenie jej funkcjonalności. Wnętrze, do którego nie trzeba się jakoś szczególnie dostawać, świadczy nie tylko o prostocie konstrukcji, ale też próbie wszczepienia nowszych zdobyczy techniki, do jakich można zaliczyć diodę świecącą, ale jeszcze bardziej urzekła mnie zdekomponowana przez warunki przechowywania elektroniczna pozytywka, prawdopodobnie wyciągnięta z równie niechętnie kupowanych już wtedy grających pocztówek. Zacząłem od próby ogarnięcia zniszczeń, których posiadana przeze mnie chemia ruszyć nie była w stanie, więc szlifierka precyzyjna wstępnie musiała przejąć to zadanie, ale widząc co zostało, doszedłem do wniosku, że dobrze byłoby jednak zrekonstruować jeszcze ścieżkę zasilania, więc wyciosałem z blaszki wstępny kształt, a podczas pobielania tego co zostało, okazało się, że mam niespodziewane wyzwanie w postaci dobicia się do ocalałego pod glutem fragmentu ścieżki, z czym poradziłem sobie ponownie z pomocą szlifierki, a dalej było już z górki, czyli po wstępnym oczyszczeniu miejsca docelowego, podklejenie dwuskładnikowym klejem epoksydowym nowej ścieżki, podlutowanie druciku do resztki ocalałego pada, by po włożeniu baterii i zamknięciu obwodu pensetą dojść do wniosku, że To może się jeszcze do użytku nadać. Tylko że pozostało jeszcze posprzątać, czyli usunąć topnik wacikiem nasączonym izopropanolem, zabezpieczyć hakerskie połączenie soldermaską utwardzaną ultrafioletem i zauważyć, że wtyki bananowe tak mocno się utleniły, że mosiężne końcówki stały się totalnie czarne i prądu już nie przewodziły. Sytuację poprawił płyn używany do czyszczenia srebra, jednakże kolor końcówek i tak nie uległ zmianie, więc jeśli właścicielowi znowu te wtyki przestaną przewodzić, będzie musiał je zastąpić nowymi we własnym zakresie, a ja skupiłem się na ostatnim elemencie zabawki, czyli zielonej diodzie świecącej, która, żeby było śmiesznie i strasznie, osobnego zasilania wymagała, bo zegarkowa bateryjka choćby mocno się starała, to bez przetworniczki podbijającej napięcie do około trzech voltów rady by nie dała. Podejrzewając, że do czerwonego i czarnego przewodu był podpięty koszyczek na dwa paluszki, adekwatny z szpargałów wyszperałem, pobieliłem końcówki, stułomowy rezystor w szereg na wszelki wypadek dodałem, by po zlutowaniu i wstępnym złożeniu oraz sprawdzeniu zagrzać termokurczki pozostało i po podklejeniu koszyczka na baterię klejem w sprayu można było ten retro artefakt złożyć z powrotem w całość. Nie ukrywam, nie mogę wyjść z podziwu, że w erze komputerów, smartfonów czy tabletów, na których można rozwiązywać masę quizów na żądanie, znalazł się ktoś, kto może nie będzie używać tego testera na co dzień, ale pokazując go innym sprawi, że o konstrukcjach tego typu nie zaginie pamięć. A ja kończę ten film nieco inną od głównego kanału, ale też tradycyjną odezwą. Do zobaczenia, trzymajcie się!